Cześć! Witam na naszym kanale poświęconym głównie sprzedaży na Amazonie w modelu FBA. Z naszych materiałów dowiesz się wielu ciekawych rzeczy odnośnie sprzedaży i prowadzenia biznesu na Amazonie. Będziemy też starać się wyjaśniać początkującym sprzedawcom skomplikowane skróty i definicje towarzyszące nam przez cały okres sprzedaży. Kanał jest dedykowany zarówno początkującym, jak i bardziej doświadczonym osobom, które chcą podnieść swoje kwalifikacje i zdobyć większą wiedzę. Materiały te powstały na bazie doświadczeń zdobytych podczas prowadzenia handlu elektronicznego oraz konsultacji z ekspertami. Zdajemy sobie sprawę, że zwłaszcza dla początkujących sprzedawców natłok informacji może okazać się zniechęcający. Dlatego naszym celem na tym kanale będzie tworzenie skondensowanych materiałów, a wiedza w nich zawarta będzie odnosiła się do danego tematu bez przysłowiowego lania wody. Zapraszamy do subskrybowania kanału i dołączenia do naszej grupy na Facebooku.